Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Yoda w kolejnym odcinku Kariery Menadżera z Zagłębiem Lubin w FIFA szesnaście. I tak, prosiłem was, żebyście napisali yy, i zawodników mam kupić propozycje. I tutaj Adix yy, mi napisał, yy, od którego pozdrawiam i zapraszam na jego kanał, yy, że może to być na przykład Adam Kokoszka. To jest pierwsza propozycja. Zobaczę, ile on by kosztował. No dużo i poza tym dopiero dołączył do Śląska, czyli Kokoszka odpada. Może w, zi- w zimowym okienku. Druga propozycja Dixa to Dziwniel. Młody, zobaczymy, ile on kosztuje. Yy, też w klubie dwa tysiące piętnastego roku, no. Szkoda, ale Maka ani jednego, ani drugiego też nie mogę kupić, bo obaj dopiero co dołączyli do klubów. Jeden do Lechii, jeden do Piasta. To pomyślałem, że raport dotyczący składu. Yy, posortować według pozycji. Bramkarze Polaczek, Haładun i Konrad Forenc. Ich zostawimy. Yy, Todorowski zostaje. Tosik zostaje. Yy, Nie, Tosika w sumie mogę sprzedać. Tak, potrzebuję kasy. Dodaj do listy transferowej. Zbożnik zostaje. Lubomir Guldan musi zostać, bo potrzebuje obrońców. Dąbrowski zostaje. Jak zostaje. Torde, George Czotra. Yy, za długo. O, on za pięć tygodni dopiero wróci, to też potrzebny lewy obrońca jakiś. Yy, Łukasz Piątek zostaje. Jarosław Kubicki zostaje. Sebastian Bonecki. A nie ma jakiegoś zmiennika dla nich? Nie. To on też zostanie. Adrian Błąd, plus Krzysztof Janus. Ja mógłby grać Woźniak, no to chyba Błąd, Błęda, czy tam Błęda, Błąda sprzedamy. Rakowski zostaje. Janoszka zostaje. Luis Carlos. Właśnie. Za niego by dużo kasy było, ale on dopiero dołączył. Karol Żmijewski. To on może pójść na wypożyczenie. Filip Sarzyński zostaje na bank. Filip Jagiełło na wypożyczenie. Jan Wlasko zostaje. Arkadiusz Woźniak zostaje. Michał Papadopoulos zostaje. Krzysztof Piątek zostaje. Eryk Sobków na wypożyczenie na sezon. Konrad Andrzejczak też na wypożyczenie na sezon.
No i to wszystko. Czekamy na oferty, bo ja naprawdę potrzebuję kasy więcej. Też. Takich troszkę droższych obrońców. Czekamy na oferty. No, jest jakaś oferta. Tutaj. Jakub Tosik. Tak, jego sprzedaję. Za to trzysta pięćdziesiąt nawet. No i od razu mamy sporo kasy. I czekamy dalej, aż podpiszą z nim kontrakt. Dobra, sprzedany, no. Od razu mogą już być jakieś transfery. O kogo by to kupić? Zobaczę dowolną pozycję, kto tu jest. Obrońca. Rafał Makowski, jak Bartosz Żemuło. Bednarek mi się niezbyt przyda. On jest nawet wypożyczony. Yy, no to... No, jakiś dobry obrońca. Czekajcie, to ja zrobię yy, króciutkie cięcie. I ten. No i widzimy się za chwilę. Już jesteśmy po cięciu i wpadłem na pomysł, żeby może kupić Kamila Sylwestrzaka. Ciekawy zawodnik, może, mógłbym go postawić na lewej obronie, ale także na środkowej. O, tu mój brat się śmieje, nie przejmujcie się nim. I już pięćset milionów euro na sam początek. I kogo jeszcze? Tutaj takie, no tak długo nie zrobiłem cięcia. O Boże, jaki piłkarz jeszcze. Dobry środkowy obrońca. Hmm, hmm, hmm. Właśnie, tam chyba jeszcze Fryca proponował Adix? Nie, ja tu przy sobie komputera nie mam, więc nie mogę. Fryc. Prawy obrońca, to go na środkowej najwyżej postawię. Mm, no, piłkarz z potencjałem. To mogę go kupić w sumie. Zaproponuję... O nie, nie, nie. Nie dziewięćdziesiąt dziewięć milionów. Bez przesady.
Trzy... Nie, nie! Co ja zrobiłem? Czemu dają za niego trzydzieści tysięcy? O Boże, na pewno nie przyjmą. O nie. Może jeszcze chociaż tutaj kogoś wypożyczę. Na przykład Adam Chrzanowski. Nie, to przez C H. Okej, jest. Do wypożyczenia. Dajmy go cały sezon. To się nam przyda bardzo. Ma szesnaście lat. Czekamy dalej. Co kluby powiedzą na te oferty? Okej, czyli jest. Chrzanowski już jest u nas. Yy, do ceny siedemset, okej. Możemy dać te siedemset jak najbardziej. siedem tysięcy. A Fryca to już raczej nie dostaniemy, jest dla nich zbyt cenny. Okej, jeszcze jeden środkowy obrońca. Nie, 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 czekajcie. Kurde, co ja zrobiłem? Chrzanowski wędruje sobie na ławkę rezerwowych. Tutaj może za yy, Błąda. Nie no, w sumie już mam dwóch zmienników, ale oni nie są aż tacy dobrzy. Jeszcze czekamy na... No to można ofensywnego. A tam nie będziemy jeszcze kombinować. Czekamy na ofertę. Czekamy, co powie Korona na Sylwestrzaka. Pewnie się zgodzi na te siedemset, ale czy się zgodzi Syl- Sylwestrzak? Tutaj rezerwowy skład oczywiście. Przegrywam dwa jeden, ale to nieważne. Jest tylko mecz towarzyski. Mnie mecze towarzyskie zbytnio nie interesują. sześć tysięcy, kluczowy zawodnik. Dam siedem. Żeby nie było, że dajemy mało. I teraz czekajcie, to i wiadomość jedną widziałem. Dość absurdalną. Yoda ma nadzieję, że jego klub zdobędzie kilka skalpów. Przewidywane miejsce na koniec sezonu piętnaste. Kluczowy piłkarz George Czotran. Nie no, no. Bezczelne to jest po prostu.
Mecze będę musiał wtedy grać całe. No, sugestie, no. George Czotra nie będzie mógł zagrać. Co? Mógł maksymalnie piętnaście minut. A tu bym mógł grać na lewej obronie? Nie. Ale może Todorowski mógłby grać? A co tam? Na lewą obronę damy sobie mm, Zbozienia. Myślę, że też sobie poradzi. Okej, widzimy się po cięciu. Albo wiecie co? Zrobimy z tego symulowaną karierę. Chciałem też sobie pograć, ale to czas będzie zabierać. Nienawidzę symulować meczów wyjazdowych, bo wtedy praktycznie zawsze przegrywamy. No i tak jak mówiłem, przegrywamy dwa zero. Sezon rozpoczynamy fatalnie. No, szkoda po prostu. Rozpoczęcie też jest ważne. No i mam nadzieję na lepszy mecz z Ruchem Chorzów. Okej, czyli tak. Mam z wami trochę porozmawiać. I pewnie niektórzy z was się mogą zastanawiać, jakiemu ja klubowi z Ekstraklasy najbardziej kibicuję. Osobiście to ja najbardziej kibicuję Lechii Gdańsk. Tak, jestem ich kibicem. Chodzę na mecze. I ten. No i no, chodzę na mecze po prostu. I kibicuję sobie. I mam nadzieję, że Lechia będzie kiedyś mistrzem Polski. Bo już wiele lat, bo już chyba trzy lata zapowiada, ale nic z tego, ale i tak pre-, bar-, opłaca się chodzić na ich mecze, bo grają bardzo dobrze u siebie. Na wyjazdach nie grają tak perfekcyjnie, ale u siebie to nic dodać, nic ująć. O, George Czotra może już grać. To co? No to idzie do wyjściowego składu. Chyba Guldan nie zagra w tym meczu. Tak, Guldan nie zagra. I tutaj jak się nie przyda. Rolę kapitan musi być Czotra. Okej. Jeden filmik już trwa. Czekajcie. O, zaraz skończymy, po tym meczu już kończymy.
No i znowu przegrywamy. No, to nie wygląda dobrze nasza sytuacja w tabeli. Po dwóch porażkach. Ale zdobyliśmy chociaż bramkę. Tutaj Adrian Błąd. Sprzedajemy cię. W zimę będą większe wzmocnienia. Mogę zakupić na przykład jakiegoś maka, kokoszkę i dziwniela potem. O jest, z Legią. Poważnie. To po tym meczu już kończymy ten odcinek, bo już nerwów na to nie mam i w ogóle nawet czas się kończy. Tam z Legią wyjść. Czy Todorowski może wyjść w wyjściowym składzie? Nie może. Szkoda. Dogramy. Musimy sobie bez niego jakoś poradzić. Okej, no i mam nadzieję, że chociaż remis będzie. Nie wiem, jeszcze większa porażka, tym razem cztery zero. No i tak, lajkujcie, polecajcie, komentujcie, subskrybujcie. Minecraft też się powinien jeszcze dzisiaj pojawić. I Lechia nie będzie tak często pojawiła jak Zagłębie. No bo Lechia się może szybko znudzić. Dobra, do zobaczenia. Cześć!